Podstawą pysznych domowych pierogów jest ciasto. To nawet więcej niż połowa sukcesu.
Lay in the glow of the neon city lights, eyes on the wall through another sleepless night.
Jego przygotowanie nie jest wcale trudne. Na stolnicę przesiewam mąkę.
I just wanna
Nożem robię wgłębienie pośrodku kopczyka i dodaję jajko.
alone again. And I'm remembering I was a wreck when we met dollar store.
Mąkę łączę z jajkiem i stopniowo dolewam gorącą wodę, do której dodałam szczyptę soli.
I should have just made a run for the exit door.
Na tym etapie ciasto cały czas wyrabiam nożem, aby się nie poparzyć.
I was in too now I'm in too deep. I was over my head, but you said that I'm safer in your
Kiedy składniki są już prawie połączone, dolewam olej
I was over my head, so I fled to the comfort of your charm.
i już teraz wyrabiam ciasto rękami. Musi to być jednolita, elastyczna masa. W trakcie wyrabiania ciasto można trochę podsypać mąką, jeśli jest zbyt rzadkie, lub dolać wody, jeśli jest zbyt twarde.
Guess at the time you were so idealized. Now in the light of the day, I realize I was into you, but now I'm in too deep. And now I think that it is sad that I had to get tangled in the wires of your snare.
Ciasto wyrabiam kilka minut, powinno łatwo odchodzić od ręki.
It's sad that we had to evaporate and vanish in the
Przykrywam je wilgotną ściereczką i zostawiam na dziesięć minut, aby odpoczęło.
I don't care if you
Po przepisy na pyszne pierogi zapraszam na talerz pokus kropka t v.
I don't care if you go.